Dzień dobry! W dzisiejszym odcinku Dwie Minuty powiem o facetach w kuchni. Podobno my, mężczyźni, jesteśmy bardzo dobrymi kucharzami. Ciekawe. W zasadzie to może faktycznie jesteśmy dobrymi kucharzami, do których ja chyba zresztą się zaliczam. Ja na przykład potrafię bardzo skomplikowane czynności w kuchni wykonywać. Kawa, herbata i jajka. Ty głupi jesteś, zapomniałem o spaghetti z proszku. Jestem po prostu mistrzem autoreklamy. Potrafię przedstawić się w taki sposób, żeby żadna kobieta mnie do kuchni nie zagoniła. A jak już spróbuję zagonić, to <laughs> będzie musiała ją na nowo malować. Wszyscy mi dookoła mówili, że jajek nie wolno gotować w mikrofali. Pomyślałem, że jajko na twardo idealnie nadaje się do mikrofali. Jak się okazuje, żadnego nie można wkładać do mikrofali. Problem pojawił się wtedy, kiedy trzeba było wyciągnąć to jajko z mikrofali, położyć na stole, wyjść z kuchni, a jajeczko wtedy zrobiło wielkie jedno bum. Mieliśmy w kuchni taką fajną farbę o zapachu i kolorze jajecznym. I druga historia. Historia zaczyna się od pewnej dziewczyny o zgrabnym imieniu Emila. Emila swego czasu przyszła do mojego mieszkania, dając mi przepis na jakieś ciasto, którego potem zapomniała i chciała je upiec. Problem pojawił się wtedy, kiedy poprosiła mnie o ten przepis, ponieważ zapomniałem napisać jej, że tam trzeba dać proszek do pieczenia. Ona była jeszcze w miarę inteligentna. Zadzwoniła do mnie i spytała: Ty, Mateusz, to na pewno nie ma proszku do pieczenia? Nie no, co ty gadasz, ja tam w ogóle proszku nie wiedziałem. Daj ty dziewczyno, tam proszku nie ma.
Nie no, tam chyba proszek jest.
Nie ma, rób to ciasto. Fajnie to ciasto urosło. Nie miała mi tego za złe. Fakt, że musiała robić o trzeciej w nocy nowe ciasto. No ale przecież ja jestem taki kochany. Właśnie przypomniałem sobie historię z dzieciństwa, jak piekłem babeczki w mikrofali. Fakt, że ciasto w ogóle nie urosło. Wow! Stolnica była upierdzielona w czymś w kolorze brązowym, ale z ciastem trzeba było coś zrobić. Pozbyłem się ciasta. W muszli klozetowej. Ale mina taty, który wyciąga to brązowe coś, prawie że w kilogramach, była nieziemska. Na szczęście chyba wersją oficjalną było to, iż ktoś dostał. Kochane kobiety, jeżeli któraś z was chce mnie wpuścić do kuchni, lepiej tego nie róbcie. Czas mi przyszedł się z wami pożegnać, a więc na razie.